Uwaga, widzowie, wziąłem udział w evencie. Nie dla A jeszcze przed tym, muzyka do intro brana z naszego Discorda, na którego serdecznie zapraszam. Link w opisie. Uwaga, mordeczko, już w ten piątek odbędzie się event. Quiz o muzyce na naszym Discordzie. Wpadaj, porozmawiaj z ziomalami i wygraj darmową kaskę. Link w opisie. Shy, cold water, man's water. Empty hearts and neon lights, they're playing with my mind. Gotta get out of here. Oh, oh. Get me out of broken hearts and starting fights, turning truth to lies. Gotta get up, stop wasting time. Yeah, I wanna run off and fly. Na 308 słupów miało być coś specjalnego. To jest. Będzie rozdawany kod, ale na co tego sam nie wiem. Jeszcze wam tylko powiem, że już jedna litera została podana w.